Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie trzech kanałów. Pierwszym kanałem jest to Cypek i Monety. Drugim kanałem jest to Banknoty Polskie PRL i III RP. I trzecim kanałem jest to Kolekcjonowanie i Pasja Mariusz Czubak. Odnośniki do tych kanałów znajdziecie w opisie pod filmem. I od razu z góry dziękuję za subskrypcje zostawione na tych trzech kanałach. No i oczywiście zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl. Moi drodzy, link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. Jest tam również kod rabatowy w wysokości 10%. Jest to kod brzmi ROSTEK2023. Wystarczy go wkleić, aktywować i 10% zaoszczędzone. Także zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl na zakupy. Dobra, moi drodzy, wróciła paczka z klipami, którą reklamowałem w NGC. Reklamacja oczywiście została uwzględniona. Klipy zostały ponownie ogradowane, ale są z tym samym numerem, które miały na pierwszym formularzu. Tutaj wyświetli Wam się link, to znaczy odniesienie, karta do filmu, gdzie te klipy prezentowałem. Teraz Wam pokażę po ponownej konserwacji te klipy. No i tym razem jestem zadowolony. Oczywiście nie pamiętam, jakie tam były dokładnie noty w tym pierwszym, ale tu bardziej mi chodziło o to, że monety zostały źle umyte, tak? Źle zakonserwowane. Źle przeszły konserwację, o tak. Jak widzicie, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Będę pokazywał je po kolei, jeśli są poukładane. Muszę sobie wziąć jeszcze ściereczkę, bo ostatnio na filmie zauważyłem, że tego pyłu z kartonu jest dość sporo i to później brzydko wygląda na filmie. Oczywiście sobie teraz zbliżymy.
No i mamy grosika, klipę MS68. Taką notę ta moneta także miała za pierwszym razem, ale już na niej nie widać tych brzydkich zacieków, także jest ok. Może jeszcze zrobimy tak, że będę pokazywał to, jak wygląda teraz i jak wyglądało to poprzednim razem. Także MS68. Tak już chyba mówiłem, warto walczyć o swoje. Jeśli coś jest nie tak, reklamować w NGC. Teraz mamy 2 grosze. Klipa MS68. Poprzednia nota była dokładnie tą samą notą. Tym razem no nie ma tutaj tych zacieków, jak widzę. Będę musiał się przyjrzeć zdjęciom, które robiłem. Czy to tutaj, o, to tutaj występowało. Czekajcie, wezmę sobie wykałaczkę, żeby wam pokazać, o co mi chodzi. O tą rysę tu w tym miejscu. No dobra, to jest tak. Czekajcie, naprawdę jest tego pyłu na tym mnóstwo. Teraz mamy 5 groszy, klipa MS68. Klipa była normalnie, praktycznie, jak pamiętacie, ci co widzieli ten film z unboxingu, ona była praktycznie fioletowa. Teraz tego efektu, tego fioletu nie ma i bardzo dobrze. MS68. Teraz będziemy mieli 10 groszy. Zobaczcie, ile tego pyłku spadło z tych kartonów. A teraz mamy, jak już mówiłem, 10 groszy. MS69, tu chyba było 68, także nota wyżej. Oczywiście jest to max nota.
MS69. Teraz Was zaskoczę. Czekajcie chwileczkę, tylko sobie troszeczkę tego slabika przeczyszczę z tego pyłu. I moi drodzy, 20 groszy, klipa, no i nota MS70 max. I aktualnie tylko ta dwudziestka ma właśnie MSA 70. No i gitara. Tu też prawdopodobnie było MS68, ale będę wklejał zdjęcia, także zobaczymy. Jedynego zdjęcia, jakiego nie mam, to chyba jest dwuzłotówka czy pięciozłotówka, teraz nie pamiętam. No ale znajdę te zdjęcia, to je tu powklejam. Także MS70. Teraz mamy 50 groszy. Czekajcie chwileczkę. No i naprawdę, czekajcie, troszeczkę to światło sobie przesunę, bo mi tu blinduje za mocno. No i naprawdę super jest, bo tutaj także jest MS70. Czyli jest to aktualnie jedyna klipa 50-groszowa, która ma notę MS70. Teraz będzie złotówka. Powiem Wam od razu, że prócz chyba tych 1, 2, 5 groszy klipy, tam się noty nie zmieniły, a reszta chyba dostało wyżej. Ale zaraz sprawdzę i zresztą będziecie mieli zdjęcia, jak było poprzednio. Także złotówka. No i mamy MS69. Także jest ok. No przede wszystkim nie ma tych przeklętych zacieków. Teraz będzie dwuzłotówka. Na dwójce pamiętam, że były też takie mocniejsze zacieki. No ale jak widać, udało się dobrze to zareklamować.
No i MS69. No i ostatnia 5 złotówka. Czekajcie ponownie. Naprawdę jest to denerwujące z tym pyłkiem. Mamy 5 złotych. Dalej jest pyłek. No i MS69. Noty zostały poprawione, monety zostały odpowiednio, moi drodzy, że tak powiem, umyte. Zniknęły zacieki i tak to powinno wyglądać za pierwszym razem. Oczywiście NGC przeprosiło za ten błąd. Przynajmniej przesyłki miałem za darmo. Także trochę dłużej czekałem na te monety, niż się spodziewałem, ale jest ok. To jeszcze raz polecimy. 5 zł MS69, 2 zł MS69, 1 zł MS69, MS70 dla 50 groszy, MS70 dla 20 groszy, dla dziesiątki jest MS69, dla pięciogroszówki mamy MS68, dla dwugroszówki mamy MS68 i dla grosza MS68. Także jest gitara. Dobra, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie oraz zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. Naprawdę, moi drodzy, oglądający, a nie subskrybujący, to pomaga, bardzo pomaga w rozwoju kanału. Zapraszam także do komentowania. Także zapraszam jeszcze raz do tej subskrypcji, kto tam nie subskrybuje, oraz dziękuję moim aktualnym subskrybentom za subskrypcję, za komentarze, za łapki pod filmami oraz dziękuję moim 5 wspierającym kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.